Dziewięć. Siemano, tutaj Beginat kropka p l i jest ze mną.
A wracajcie, no.
No i dzisiaj nagramy z Minecrafta Igrzyska Śmierci.
No dokładnie. E, uważaj, bo <clears throat> gra się rozpocznie za cztery sekundy. Leć tam do skrzynek. Jeden, leć. O, ma, mam coś, mam coś. Mam tam. Ej, dobra, leć za mną. Leć za mną. Leć za mną.
Ja mam kompas.
Za mną. Musimy ucieknąć im. Leci za mną. Tu się coś leje. Uciekaj! Czekaj, bijemy kolesia. Dobra, chodź. Gdzieś tu uciekł. Chodź. Szybko. No chodź.
Kaj tyś jest?
Tutaj za tobą. Lecę.
To chodź tu.
Czekaj, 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 łączę do ciebie. E, tym możesz się bić.
Tutaj. Teraz musimy.
Dobra, lecimy do jakiejś pomieszczenia, musimy żarcie znaleźć. Dobra, lecisz?
Ja.
Laguje ci?
Nie.
No to dobrze, to znaczy, że masz coś dobrego. jedenaście graczy zostało. Skakujesz tu? Idź.
No.
Musimy znaleźć coś do żarcia.
Overside. Overside.
No.
E, ja, skąd tyś miał ta, skąd ty masz ta zbroja?
No, do skrzynek lecimy od razu i tam są.
Kurde, ja się nie wziął.
O, to trzeba na szybko. Coś jest na dole.
Kaj tyś jest?
No to łaź za mną, a nie się tracisz, do góry idź.
No widzę cię. Żadnego...
Eee!
O, sorry.
Opie!
Ja tu żadnego żarcia na razie nie widzę.
Ja się wybijam i skokom. Jak się zabija, to pomodli się za mnie w kościele. No ja nie doskoczę tam raczej. No tam jest jakiś pomost.
Ale nie... Nic do żarcia nie ma.
No widzę właśnie. Trzeba poszukać skrzynek. Bo ja z głodu tu zaraz umrę. I mi się już nie, nie regeneruje życie, bo że mi walno fajnie. Leć za mną.
Kurde, mi już żarcie uciekło.
Dobra, tu lecimy. To nie, nie biegnij sprintem, no pomału leć.
Kurde, żarty czas na... Ja coś tu mam ciekawego. O.
Jest na luz.
Jaka flaszka! Kurde, ja tu z życia zaraz stracę.
Chyba ich zgubiliśmy.
Pokojowy, dobra, mam na pokojowym.
Chyba...
Musimy zna... Na... Szukaj jakichś budynków, bo tam mogą być skrzynki, a w skrzynkach będzie jedzenie, jakieś tam miecze i tak dalej. Pierwszy raz w Igrzyska Śmierci grosz.
Co?
Pierwszy raz w Igrzyska Śmierci grosz.
Na to wygląda.
O, tam jest jakiś budynek, widzisz?
No. A ty Averside.
Wcale.
Pierwszy raz.
Coś ty, już tu tyle razy grał, że... O, idziemy do tego budynku.
Ja, coś tam jest, widzę.
Pomału muszę złazić, bo jeszcze zeskoczę i się zabija. Złazisz?
No.
Ja już jestem przed bramą tego budynku.
Widzę cię.
No to chodź, chodź, chodź. Coś tu ciekawego, jakaś skrzynka. Wow, jakieś miasteczko. Jesteśmy w jakimś miasteczku. Nie ma tu żadnych skrzynek. Szukaj skrzynek. Jest skrzynka.
Jest, mam.
Oprócz... Jest coś tam. Co tam jest?
Nic nie ma. Mam jeszcze drugą.
Nic nie było.
Jest, mam zbroję.
A to żarcie jest, żarcie jest. Bierz zbroja.
Mam też żarcie.
Dobra, ja mam jeden chleb.
<laughs>
Ja mam...
Mam żarcie. Jakie teraz mamy zjeść? Averside. Halo.
Gdzie?
Jego...
Ta, dwóch kolesi na górze jest. Ej, dwóch kolesi jest na górze. Tutaj na drzewie, patrz. Na drzewie, na górze. Widzisz?
No.
Je, jeden jest tam.
A, e, Averside, jak się... Jak ja to mam zjeść?
Dobra, dobra, ten koleś nie będzie rozbić, bo mamy z nim sojusz.
Jak ja to mam zjeść?
Co?
Te żarcie.
Shit, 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 shit. One mają sojusz! Shit, cholera jasna. Oni mieli sojusz, co za cwaniaki. Zabili cię.
No.
Ajajaj. Co, nagrywamy jeszcze jakąś arena?
No, możemy.
No to wbiję arenę szesnastą.
Yy, no.
Dobra, nie, nie idzie, nie idzie. Czekamy na nową arenę. czterdziestą drugą wbijaj. Jest, wbiłem. Wbijesz? czterdziestą drugą.
Ja.
Jest, dobra.
Tak jesteś.
Dobra, to jest kolejna arena. Przywitaj się z widzami po raz kolejny.
Siemano.
No. I lecimy znowu do skrzynek. Za dwanaście sekund. Skokaj cały czas, bo ja cię nie widzę, Nikaj. Skokaj cały czas. Ja cię nie widzę. Dobra, do skrzynek w każdym razie i będziemy widzieć.
To jest V I P jakiś. Mam żarcie. Dobra, lecimy, kaś jest. Kaś ty jest.
Zbieram skrzynek.
No to idź już, bo cię będą bić zaraz. No, widzę cię, uciekamy. Widzisz mnie?
Ja.
To uciekaj.
Pójdź na sprincie uciekamy.
Ja tu parkuruję se. Zaraz wleziemy tutaj do góry. W tym, w tym, w tym źródełku może być coś do tego. Ja mam jednego jednego kurczaka do jedzenia.
A ja nie wiem.
A ej, uważaj, za tobą idzie koleś! No. Dobra, dobra, spokojnie. No.
Sojusz.
Jak się zacznie bić, my mamy sojusz, no, no jak ten koleś się zacznie bić, to na pozytywnego, ale normalnie to mamy z nim sojusz, pójdź. Może coś tu ciekawego znajdziemy? Nie ma. <laughs> Dobra. Ej, grzybek, dobra. Mam jednego grzyba, potem się zrobi zupa grzybową.
A daj mi coś potem jeszcze.
Jeszcze bym...
Bo nic nie mam.
Ja tu nic na razie nie mam. Ja też nic nie mam na razie. Tu jest kamień, a jest... jest, jest... Aaaa! Dobra, zeskocz, jest bezpiecznie.
Ja!
No ja się zjem. Jak się zatruję, nie? Dobra, nie zatruję.
E!
No.
To było żarcie.
Miałem jedno, no.
A ja jeszcze nie umieram z głodu. I mi się...
Kurde, my tu nie, nic my tu nie znaleźli na razie.
Życie mi się fajnie regeneruje.
Spoko.
I trzeba zarobić jakiś dom, to mi się zdaje.
Hmm. Tu, a tu jest ten koleś, Max. A tam jest skrzynka.
Hej.
Tam jest skrzynka, widzę. On widział to? Nie ma, jest miecz i jest złote jabłko, jest miecz. Ten koleś mnie bije. Ten koleś mnie bije, dobra. Zabiję go. Zabiłem go. Gdzie jesteś?
Tu u góry.
Haj. Dostałem żarcie, skóra, siekierka, ja ci dam siekierka, będziemy się czym bić.
Fajnie.
I mam złote, i mam złote jabłko na, na tym. Na ostatnią chwilę. Jak mam stąd wyleźć?
<laughs> Nie wiem.
A dobra, parkurem. Ten koleś ślepy, bo nie widział tego. A my mieli z nim sojusz, a on się zaczął, wiesz, nawalać. Dobra, masz tutaj siekierka, będziemy się czym bić. Weź jeszcze skóra. I pyk, dobra. To wszystko sobie pochowia.
Czekaj, jaka ta skóra? Tu jest. Jak ja mam zjeść? Niby.
Skóry się nie je.
Ze skóry się robi jakieś tam, wiesz, broń, znaczy zbroję, co ja gadam. Eku. Czekaj, coś ci jeszcze mogę znaleźć.
Czekaj, się zrobię.
Co zrobisz?
Eku.
No jak może jedna skóra, to co ty chcesz zrobić? Kondona! Bo z jednego to chyba będzie szło zrobić potem. Mm, każdy mi zaś uciekł.
Tu jest.
Zostało siedmiu graczy na arenie.
Pan.
Gorzej jak natrafimy na kogoś, to ma sojusz, nie?
No najgorzej, tak jak wtedy.
Ej, tam jest jeden koleś na drzewie. Na drzewku tam jest.
Zawalemy go!
Ale on lek... jak tu przy... On ma żelazny, uciekamy. Uciekaj, on ma żelazny. Cholera. Goni nos. Pójdź, zajedziemy go i go spróbujemy ciachnąć. No ja mam złoty.
A ja mam, ja mam normalną siekierka.
Jak ja bym go zabił, nie, to by byli w niebie. On tu idzie! Dawaj, we dwóch w niego lecimy! Dawaj, dawaj w niego!
Uciekło.
No widzę, no nie wiem czemu. Jakiś klops. No go dorwia. On ma mało życia. Znaczy ja mam mniej. Uciekaj, nie, nie idź! On ma, on ma ten, żelazny. I co żeś ci gadał?
Na jaką arenę możemy?
No i go, gadałem ci, ja już nie gram. Kończ odcinek.
Dobra, na razie.
No, narka.